Dzisiaj jesteśmy w fabryce M O D dwadzieścia jeden w Ostaszewie. Gościmy dzieci ze szkoły podstawowej, klasa trzecia. Opowiedzieliśmy sobie o zasadach bezpieczeństwa, jakie panują na terenie zakładu, jak powstaje moduł. Obecnie projekt, na którym pracujemy, jest to przedszkole, więc bardzo dzieci były ciekawe, jak powstaje takie przedszkole. To będzie jakaś dodatkowa lekcja w życiu tych dzieci, między innymi to, jak ważne jest bezpieczeństwo, ale przede wszystkim też aspekty związane z środowiskiem, czyli odpadami, które wytwarzamy nie tylko w domu, ale również na zakładach produkcyjnych i że można nadać drugie życie takiemu odpadowi. Za chwilę razem z dziećmi pojedziemy do fabryki, która właśnie zajmuje się recyklingiem odpadów z tworzyw sztucznych.
Segregujecie w domku odpad? Pięknie. To dzisiaj będziecie mieli okazję zobaczyć, jak taki odpad na waszych oczkach zamieni się na taką doniczkę.
Całe zajęcia polegają na tym, że pokazujemy drogę, jaką odbywa odpad z tworzywa sztucznego, bo jesteśmy zakładem recyklingu tworzyw sztucznych, żeby zamienić się w nową rzecz. I wszystko to dzieci naocznie zobaczyły. Jest to maszyna do recyklingu produkcji austriackiej, jest bardzo nowoczesna, jest komputeryzowana i na filmie oglądały etapy produkcji pokazane od środka. Natomiast w hali produkcyjnej, bo na koniec każdych zajęć idziemy do hali produkcyjnej, tam już oglądały na zewnątrz, jaki odpad dzisiaj był przetwarzany, na jaki regranulat i miały okazję ten regranulat dotknąć.
Tak naprawdę musimy patrzeć dalekowzrocznie, bo zasoby przyrodnicze, no niestety te zasoby wyczerpywalne, no kiedyś się skończą, natomiast niewyczerpywalne, trzeba o nie dbać, aby one po prostu też były.
Kiedy zaczynałam tutaj pracę dziesięć lat temu, bo Punkt Edukacji Ekologicznej właśnie liczy dziesięć lat, to zauważam olbrzymią różnicę, że jednak społeczeństwo, młodzież są bardziej wyedukowani w zakresie ekologii, w zakresie segregacji i recyklingu.
Bardzo cenna wycieczka, naprawdę ta wiedza im zostanie na zawsze i będą to wspominać, myślę, i wracać do tego.